No cześć, dzień dobry, Sherlock, odcinkowo 34. W dzisiejszej powtórce chciałbym pokazać Wam i poopowiadać o momencie, w którym mamy tak naprawdę wszystkie dostępne informacje, aby przekonać nas, że to jest najlepszy moment na odwrót i jak wygląda sytuacja, kiedy po prostu to wszystko ignorujemy, kiedy zostajemy, kiedy puszujemy na z góry straconą pozycję i jak łatwo w ten czas może sobie z nami poradzić przeciwnik. Na mapie stepy moja rutyna polega na zajęciu linii krzaków w rowie na pionie 9 i 0 i na wykorzystywaniu wizji, aby mieć pierwszeństwo strzałów, generować strzały na skracających tutaj na open przeciwników. W ten sposób jestem w stanie zadać bardzo dużo obrażeń, bardzo często pozostając nawet niezauważonym, całkowicie niewyspotowanym. I pozwala mi to mieć wpływ na pole bitwy, zadać jakieś obrażenia i nawet jeżeli moi sojusznicy zagrają źle, nawet jeżeli powinie im się noga, z tego miejsca możemy zadać jakieś straty. Czekamy tutaj z sojusznikami na jeżyka, jeżeli jakikolwiek czołg będzie skracał bardziej na open, tak jak teraz robi to ta 103, jest po prostu do zbombienia. World of Tanks jest grą o wizji. Jeżeli my widzimy przeciwnika, możemy go tłuc, jeżeli on nie widzi nas, no może tylko przypuszczać, gdzie się znajdujemy. Granie tutaj też na pionie 9-0 w krzakach, nie tak blisko kamienia, no jakby chroni nas dzięki temu, że przeciwnik raczej nie będzie blindował tu linii krzaków, będzie bardziej myślał o biciu w okolicach kamienia, w tym miejscu mniej więcej, gdzie gra nasz T-69. Bardzo ładnie udało nam się wyłączyć przeciwnika całkowicie za free i czekamy na kolejną okazję. Widzimy, że mamy czołgi na środku mapy, czekają na snajpie, no nie ma kto im spotować, bo nasz bulldog pałęta się gdzieś w okolicy przepychacza dla ciężkich, no i tamta flanka też w zasadzie stoi, panterka czeka na okazję i z szóstka skraca, ale nie będzie miał wsparcia od sojuszników. Widzimy, że nasza fałka zajęła troszkę agresywniejsze teraz miejsce, sprawdza swoją obecnością, czy po stronie przeciwnej też w okolicach kamieni albo w linii krzaków nie czai się jakiś przeciwnik. Widzę, że ma tendencję teraz do puszowania. Co ciekawe, jednak nasz sojuszniczy Skorpion został zdjęty przez przeciwnego Skorpiona. Daje nam to informację, że Skorpion prawdopodobnie jest gdzieś tutaj w linii krzaków, ponieważ tylko w zasadzie z tamtego miejsca mógłby bić bezpiecznie naszą górkę tutaj właśnie, gdzie zginął nasz Skorpion. I jak widzicie, fałka wpakowała się w totalne szambo.
Pingałem mu, aby się wycofał, ponieważ jeżeli wjedzie za róg, nie będziemy w stanie udzielić mu pomocy. I w zasadzie w takiej kompozycji, w takim ułożeniu, jak byli przeciwnicy, że mogli po prostu wszyscy oddać jednocześnie strzał, mogli zdjąć dowolny czołg w tym meczu. Przeciwnicy zrobili dokładnie to samo, co nasza drużyna zrobiła 103. I nasza fałka, mając pełne informacje, w co się pakuje, że jedzie na magazynki wspierane przez T28 prototypa, po prostu pojechał do przodu, zignorował przeciwników, zlekceważył i został za to wyłączony. I to właśnie był pierwszy moment w tym meczu, w którym warto było pomyśleć, no kurczę, jak dużo przeciwników czai się na mnie za rogiem, jak wiele obrażeń są w stanie bardzo szybko mi zadać. Nie powinienem tam jechać, nie powinienem pakować się w mrowisko, mogłem sobie po prostu wycofać. Tak nie pomyślała Fałka, został za to ukarany i przez to, że zapuszował się aż tak daleko, nasi sojusznicy nawet nie mogli pomścić go, nawet nie mogli oddać strzału. Patrzymy, co się dzieje na mapie, nadal zastój, nie musimy się relokować, możemy poczekać na repush przeciwników, ponieważ rozochoceni tym, że pokonali czołg z naszej drużyny, mogą chcieć po prostu puszować. Albo szukać jakichś strzałów, tak jak ten T28 prototyp pikował, za bardzo eksponując swój boczek względem tej pozycji, którą mogę zająć, grając tutaj w krzakach, podjeżdżając w tym miejscu. Nadal jestem osłonięty praktycznie z każdego miejsca poprzez drzewa, poprzez krzaki i mogę zadawać obrażenia tym czołgom, które nieumiejętnie będą chciały tutaj na nas pikować. Pojawił się Borask, zaryzykowałem strzał z tamtego miejsca, w którym się znajdował, był w stanie mnie wyspotować, ale jest bardzo groźnym czołgiem z drużyny przeciwnej i po prostu zadecydowałem, że ryzyko jest warte świeczki. Wyłączenie Boraska, czołgu, który posiada 800 potencjalnych obrażeń w 2 sekundach od pierwszego <laughs> strzału, to jest po prostu bardzo, bardzo dobry dla mnie deal. I co się okazuje, przeciwny RHM zaczyna grać bardzo, bardzo agresywnie. Podpowiada mi to, że raczej nie jest w tym sam i podążają za nim sojusznicy, którzy byli w stanie wyłączyć w jednej chwili obu moich sojuszników. I bardzo się cieszę, że byłem w stanie pomyśleć o tym w ten sposób zawczasu, ponieważ jeżeli zostałbym tam za kamieniem w okolicach krzaków zbyt długo, byłbym po prostu rozstrzelany bez najmniejszej szansy na ratunek, na wycofanie się. Widzimy, że WZ skraca przez środek. W tym momencie chciałbym się wycofać na poziom K i ta WZ, jeżeli zostanie przy życiu, może bardzo przeszkodzić mi w zajęciu defensywnej pozycji, która da mi możliwość przyjęcia przeciwników, którzy będą musieli przejechać bardzo długą część na open.
Poświęciliśmy troszkę czasu na wyłączenie groźnego przeciwnika, który potencjalnie mógłby zablokować nam możliwość zajęcia dogodnej pozycji. No, przeciwnicy nie spali, cały czas skracali na nas w tym czasie i są w zasadzie już tak blisko i są tak szybcy, że nie mogę już zająć najlepszej pozycji do przyjęcia przeciwników tam właśnie, gdzie siedzi Charioteer. Za tymi kamieniami, za tymi buszami mamy naprawdę świetną pozycję do przyjęcia przeciwników, jeżeli nasze siły grające na pionie 9 i 0 zostały rozbite. Muszę zająć więc dalszą pozycję, drugą najlepszą pozycję względem tego, gdzie znajdują się teraz przeciwnicy i podjadę sobie tutaj na górkę. Nie mam tutaj możliwości grania na twarde krzaki, ale odległość jest na tyle duża, że przeciwnicy nie powinni być w stanie do mnie strzelić. I co w tym momencie mi zagraża? Zagraża mi Boras, który mógłby zająć gdzieś pozycję na G7, G8. Z tamtych kamieni byłby w stanie mnie wyspotować po oddaniu przeze mnie strzałów. Czy zrobi tak przeciwnik? Zobaczymy. Na razie pojawi się nam procik. Byliśmy w stanie go bardzo łatwo wyłączyć. Spodziewamy się cały czas RHM-a, spodziewamy się Progetto i powinien gdzieś tutaj znajdować się przeciwny Borask, który, tak jak mówiłem, najgroźniejszy będzie dla nas, jeżeli zajmie gdzieś w okolice G7, G8. W tym momencie można powiedzieć, że Su-101, mimo że nie posiada dobrej wizji, pełni rolę spotera, ponieważ jest najbardziej wysuniętym czołgiem do przodu i faktycznie udaje mu się coś zobaczyć. Przypłacił jednak za to życiem. Borask okazało się, że zaczyna flankowanie, dobiera nam się tutaj od prawej strony. Przeciwny Skorpion skracał do nas przez środek, mogliśmy włożyć mu pestkę. Co martwi mnie jednak w tym momencie, to możliwość pikowania przez Skorpiona tutaj przez krzaki. Sprawia to, że z tego miejsca nie mogę oddawać pewnych strzałów, ponieważ istnieje prawdopodobieństwo, że Skorpion będzie w stanie mnie w ten czas zobaczyć i będę narażony na ostrzał zarówno Skorpiona oraz RHM-a. Jak widzimy, sojuszniczy RHM wytradował się ze Skorpionem, ale był wyłączony przez przeciwnego RHM-a. Daj mi to informację, że przeciwny RHM znajduje się w pobliżu na pozycji, która była w stanie ukarać ruch naszego RHM-a. Przeciwnik w takim razie cały czas się na nas zamyka. Borask pracuje nad nami od prawej. RHM znajduje się gdzieś troszkę na północy, ale bardziej po prawej stronie i ten STRV najprawdopodobniej kręci się gdzieś w okolicy środka. Widzimy przez to, że przeciwnicy zakładają na nas L-kę. Ich pozycje względem naszej pozycji mają kształt litery L. Daje im to możliwość krosowania, cokolwiek nie zrobimy. I jest to jedna z bardziej jaskrawych sytuacji, która mówi nam, że pora na odwrót. Przeciwnik może nas bić dosłownie z każdego kątu.
I jeżeli odpowiednio popracuje nad przestrzałami, może nas bić po prostu wszystkimi czołgami. Chcemy się z takiego oblężenia zawsze wydostać, jeżeli mapa na to pozwala. Jeżeli nadal mamy niezablokowaną możliwość relokacji, musimy po prostu to zrobić, ponieważ grając na takiej pozycji jesteśmy cały czas w straconej, można powiedzieć, sytuacji. I znowu, jak wygląda sytuacja? Borask poradził sobie z naszym Charioteerem, sytuacja wygląda identycznie. Znowu jesteśmy zamknięci, przeciwnik ma na nas Elkę. STRV jest na północy, RHM jest po prawej, troszkę prawdopodobniej na północy i Borask jest bardziej po prawej. Wycofujemy się, całkowity odwrót, chcemy wydostać się z oblężenia i teraz zobaczcie, to my będziemy w stanie zadać decydujące obrażenia dla STRV, wykorzystując to, że to my będziemy w stanie znaleźć crossa, znaleźć kąt na przeciwnego szwedzkiego niszczyciela. Wydostając się z oblężenia, okrążyłem STRV, wykorzystując moją mobilność i teraz w bardzo łatwy sposób, wykorzystując mechanikę busza, będę w stanie go wyłączyć, całkowicie pozostając niezauważonym. Jeżeli teraz STRV nie wypingał mojej pozycji dla swoich sojuszników, to w zasadzie jestem jak ninja, bo ostatni moment, w którym byłem wyspotowany, było to jak uciekałem z rowu w okolicy F9 i wszystkie poczynania, jakie od tamtego momentu miałem okazję wykonać, były całkowicie niezauważone. Przeciwnik cały czas nie jest w stanie ze stuprocentową pewnością wydedukować, gdzie tak naprawdę się znajduje. Cały czas szukam crossów, cały czas zadaję obrażenia, pomagam wyłączać czołgi i przeciwnik nie ma najmniejszej informacji dotyczącej tego, gdzie się znajduje, bo wykorzystując cały czas odwrót, zwiększam dystans, utrzymuję dystans od przeciwników, mogę zadawać obrażenia, mogę współpracować z sojusznikami, bronić naszej bazy i cały czas wyswobadzając się z oblężeń przeciwnika, mogę pozostać groźny, mogę zadawać obrażenia i to ja tak naprawdę cały czas posiadam nad przeciwnikami przewagę, wycofuję się zawczasu na ustalone przeze mnie pozycje, cały czas generując jakiś strzał, generując crossa, ciągle pozostaję w ruchu dookoła mapy, uniemożliwiając przeciwnikowi odpowiednie wnioski, wydostając się z jego oblężeń, unikając cały czas zamknięcia się przeciwników na mojej pozycji. I dla mnie osobiście jest to właśnie najpiękniejsza część WOTA, jeżeli jesteśmy w stanie przewidywać ruchy przeciwnika, jeżeli wiemy, co zaraz się wydarzy, możemy unikać zagrożenia i punktować przeciwników z takich pozycji, o których nawet im się nie śniło.
I jak się okazało, to był ten troszkę lepszy RHM, który zaskarbił sobie w tym meczu 4 fragi. W tym spotkaniu bardzo dobrze grał na drugiej linii, cały czas wykorzystywał spot sojuszników, zadawał bardzo dużo obrażeń, był w stanie wyłączyć bardzo dużo czołgów. I jak teraz chcielibyśmy podejść do przeciwników? Chciałbym zająć miejsce, które jest najdalej od tego miejsca, w którym zostałem wyspotowany, bo RHM koniec końców był w stanie mnie wyspotować. Chcę zadać tylko dwie pestki i schować się za winkiel, ponieważ przewiduję, że ten Borask, o właśnie, czaił się tutaj za kamieniem, aby być w stanie zadawać obrażenia, jeżeli ja albo Su bylibyśmy na pozycji, aby zdekapować oponenta, który tutaj wywierał na nas presję. Poczekałem, aż zniknę i teraz chciałbym zaatakować przeciwnika całkowicie z drugiej strony. Nie chcę pikować w tym samym miejscu, bo Borask może tam właśnie na nas czekać. I lufa wzniesiona dumnie wysoko, ponieważ wynik, który udało nam się osiągnąć, był znakomity. Odznaka mistrzowska, 5467 zadanych uszkodzeń, 5 fragów, 1200 asysty i 1500 bazowego doświadczenia. Bardzo, bardzo dobry performance. I myślę, że ta powtórka bardzo dobrze pokazuje, dlaczego mogliśmy osiągnąć tak dobry wynik, że było to dzięki odpowiedniej ocenie zagrożenia, jakie reprezentują dla nas przeciwnicy, kiedy gramy na danych pozycjach. Dzięki temu mogliśmy się wycofywać zawczasu na lepsze pozycje, które umożliwiały nam bronienie się, umożliwiały nam nietracenie naszego czołgu, cały czas relokując się, cały czas wykonując odwrót przed zamykającymi się na nas siłami przeciwników, mogliśmy rozciągać w czasie nasz rychły koniec, ponieważ przeciwnik posiadał ogromne siły, ogromną przewagę. Jeżeli zostalibyśmy na jakiejś pozycji, prawdopodobnie zostalibyśmy wyłączeni i stracilibyśmy tak naprawdę możliwość karnięcia tego meczu, zaskarbienia sobie dobrego wyniku. I ten mecz po prostu mógłby być przegrany, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak grał nasz Su, po prostu jeździł po mapie, nie dając sobie okazji na zadawanie jakichkolwiek obrażeń, co zresztą możecie później zobaczyć również w tabeli wyników. No a w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że podpatrzyliście coś ciekawego. Ja już uciekam. Wszystkiego dobrego na randomkach i pa.